W moim klubie Cebularz Lublin od września będą się odbywały zajęcia przez internet i też na miejscu w siedzibie w Lublinie przy ulicy Agatowej pięć. No i miałem pierwotnie taką wizję, żeby ściągnąć jakiegoś trenera do Lublina, który no, prowadziłby po prostu wszystkie te zajęcia. No i niestety ta misja się nie powiodła. No, przez parę miesięcy szukałem kogoś zainteresowanego taką przeprowadzką, nawiązaniem współpracy. No niestety problem jest taki, że trenerzy albo są solidni i mają wtedy rozwiniętą operację u siebie w mieście i nie chcą się przeprowadzać, no albo trenerzy są biedni, w sensie biedni pod względem merytorycznym, no a z takich no to bym po prostu nie chciał, nie? Więc no, szukałem innego rozwiązania, no i zdaje się, że rozwiązanie znalazłem, czyli jeżeli chodzi o zajęcia online, to tutaj akurat nie jest problem, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, bez problemu trenerów do współpracy mam ogarniętych, ale też będą zajęcia na miejscu. Siedziba klubu już w okolicach maja, czerwca będzie gotowa, a od września wystartują zajęcia. I jednym z trenerów będzie Krzysztof Iwańczuk, który nawiasem mówiąc bardzo dobrze się zaprezentował na pierwszych mistrzostwach Cebularza Lublin. Przede wszystkim bardzo mi się podoba bojowa postawa, zero <laughs> jakichkolwiek remisów, sześć zwycięstw, jedna porażka. I Krzysztof będzie prowadził zajęcia w klubie w poniedziałki. Ogólnie harmonogram myślę, że tak w okolicach lipca zostanie opublikowany i już będziecie się mogli wtedy zapisywać. Będą zajęcia z podziałem oczywiście na wiek, na siłę gry, więc będą zajęcia dla dzieci początkujących, dla młodzieży początkującej, dla bardziej zaawansowanej, dla dorosłych też wieczorami będą zajęcia, więc poniedziałki, wtorki od okolicy dziewiętnastej starsi fanatycy szachów mogą sobie rezerwować czas na zajęcia w Cebularzu. Myślę, że będzie super. No i teraz, jeżeli chodzi o mistrzostwa Cebularza, no to moją uwagę przykuła szczególnie ta partia Krzysztofa, gdzie tutaj zmierzył się z zawodnikiem posiadającym londoniarskie podejście do szachów.
Więc oczywiście takich trzeba ogrywać. No, w, w innej kolejności posunięć, ale faktycznie doszło do takiego londoniarskiego podejścia. No i teraz pojawia się pytanie, jak tutaj przebijać pozycję białego. No i powiem wam, że tutaj czarny w tej partii nie popełnił żadnego błędu. Więc muszę powiedzieć, że e, naprawdę super gierka. Więc od czego zacząć? Przede wszystkim biały będzie się chciał ustawiać tym sposobem. W bardzo, bardzo, bardzo solidne podejście. Więc jedynym sensownym sposobem, żeby to rozbijać, jest wrzucenie posunięcia C pięć. I od tego czarny właśnie w tej partii zaczął. Biały tutaj obronił się ruchem C trzy, no i nastąpiło posunięcie skoczek C sześć. Skoczek C sześć oczywiście bardzo, bardzo naturalne, nie ma się do czego tutaj jakkolwiek przyczepić. No Stockfish jest bardziej fanem takiego ultra spokojnego podejścia, przechodząc do takich struktur z wymiennej słowianki, no ale szanujmy się, trzeba mieć trochę frajdy z grania w szachy, więc nie ma co tak zerować pozycji. No i teraz typowe byłoby E trzy, co nie? No i teraz co czarny mógłby zrobić? Goniec F pięć, E sześć, goniec E siedem, roszada. No i tutaj bardzo zdrowa pozycja, a nawet dalej można pchać F sześć, E pięć, też z ciekawą sytuacją, więc tego typu podejście jak najbardziej miało tutaj potencjał. Natomiast biały zdecydował się tutaj wybić na C pięć i wybicie na C pięć jest już wątpliwe. No właściwie można to chyba już sklasyfikować jako błąd. A, bo może nie każdy wie. Jeżeli jest ocena pytajnik wykrzyknik, to znaczy, że to jest taki podejrzany ruch, ale nie można go nazwać błędem. Czyli jest ok, ale może było coś lepszego. Natomiast sam pytajnik to już jest błąd, a dwa pytajniki to już jest duży błąd. Więc taka jest klasyfikacja książkowa notacji. No ma to swoje plusy, ma to swoje minusy, bo no jednak taki pytajnik no, sam w sobie nie wyjaśni nam, co konkretnie zaszło i w czym problem. Natomiast e, natomiast to dobrze wiedzieć, że chociaż jakiś błąd nastąpił i później można się zastanowić, w czym problem. I tutaj właściwie można by tak na chama F sześć, E pięć uderzyć. Skoro biały już centrum nie kontroluje, no to By, byłoby to, myślę, mocarne. Natomiast czarny zdecydował się na spokojniejsze podejście E sześć, żeby tutaj odzyskać tego piona, jak najbardziej ma to sens. A nawiasem mówiąc, małe badanie rynku. Jeżeli zajęcia byłyby raz w tygodniu półtorej godziny na miejscu w siedzibie klubu, jaka według Ciebie byłaby uczciwa cena miesięcznie za tego typu zajęcia w grupie dziesięcioosobowej? Niestety w lubelskim jest taki mm, trudny moment w świecie szachów aktualnie, ponieważ jest mało turniejów. I jest to oczywistym problemem, no bo jeżeli ktoś trenuje szachy, no to chce grać w szachy, nie? Więc jak nie będzie tych turniejów, to nie będzie grał, a co za tym idzie, przestanie trenować. Natomiast też inny aspekt jest istotny, czyli ta integracja. Po prostu, wiecie, szachiści się spotykają przy okazji turniejów, można pogadać, dowiedzieć się, co tam się dzieje, jakie są inicjatywy, jacy są trenerzy i tak dalej. No i przez to, że tych turniejów brakuje, ja po prostu dosłownie nie mam zielonego pojęcia, co w tym lubelskim się dzieje. Nawet nie wiem, jakie są stawki za zajęcia. No we Wrocławiu na przykład widziałem za tego typu zajęcia po czterysta miesięcznie, nie? No to gruba stawka według mnie. Natomiast w Lublinie, no przez to, że takich <laughs> zajęć właściwie nie ma, albo ja nie wiem, że są, no to <laughs> ciężko mi to po prostu jakoś wycenić. Także będę wdzięczny za podpowiedź. No dobra, więc E sześć zostało zagrane i teraz istotne jest to, że B cztery tutaj nie wchodzi, no bo biały tak mógłby dosyć złośliwie tego piona po prostu trzymać. No ale teraz wchodzi A pięć i bardzo fajna sztuczka jest taka, że jeżeli te piony maszerują dalej z atakiem na skoczka, to można ten atak po prostu olać. Goniec bije C pięć. Goniec bije C pięć i grozi mat. Więc zbić tutaj nie można, więc bardzo, bardzo fajna sztuczka. No więc biały musiał się pogodzić z faktem, że tego piona traci i zauważcie, że niby mała rzecz, ale bardzo dużo zmienia, ponieważ tutaj czarny ma aż dwa piony w centrum, więc kwestią czasu jest, aż to centrum zostanie zdominowane, a jak te piony pomaszerują dalej, no to z białego nie ma co zbierać. W partii E trzy nastąpiła roszada, no i właśnie F sześć zostało zagrane, no i później E pięć zostało zagrane. No i myślę, że tego typu centrum potężne, piony wspierane przez pionki z C sześć i F sześć, no to jest spełnienie najskrytszych pragnień każdego szachisty, tak? Tego typu potężne centrum to jest po prostu ideał.
W partii poszło hetman E siedem, roszada wieża D osiem, więc jeszcze to centrum zostało wzmocnione. No i tutaj biały no naprawdę ma problemy. Szykuje oczywiście zagranie C cztery, ale do tego zagrania C cztery to daleka droga. I ja wiem, że jak się tutaj zobaczy na, tą, na ten termometr, to widz sobie stwierdzi, nie, no co ten Dawid tutaj opowiada, przecież zero przecinek jeden, czyli równa pozycja, nic się tu nie dzieje. No okej, jeżeli białymi gra Stockfish, to faktycznie, ale z ludzkiego punktu widzenia biały po prostu nie ma planu. No i teraz zostało wrzucone A pięć i Pawłowi Dziubińskiemu trochę tutaj zabrakło cierpliwości w tej pozycji. Często, kiedy pozycja jest już niedobra, to no, trzeba się po prostu pogodzić z losem i grzecznie stać w miejscu i się bronić. Często próba wyrwania się z otoczenia, no to kończy tym, że no po prostu szybciej się pozycja sypie. Więc tutaj no, to trzeba było po prostu stać, no, wymusić jakieś G sześć, zrobić furtkę dla króla. No można tutaj na krzyki y, próbować jakieś C cztery, no ale raczej podejrzana koncepcja. Y, chociaż y, no, lepsza niż w partii, bo tutaj y, mała sztuczka opiera się na tym, że w tym konkretnie przypadku y, można zagrać wieża B jeden, trzeba obronić gońca, więc hetman odchodzi i goniec bije G sześć. Więc y, z wiecznym szachem, z remisem po prostu. Więc tego typu koncepcja ma tutaj rację bytu, także można było coś takiego wrzucić. Natomiast w partii poszło C cztery od razu, no i to jest troszeczkę inna dyskusja, bo bicie na B cztery, bicie na D pięć, bicie na D pięć, no i teraz jeżeli nastąpi bicie na B cztery, to nie hetman bije B cztery, no bo tutaj bicie na A osiem i hetman C sześć i widły najzwyczajniej w świecie, tylko po A bije B cztery no można wymienić na przykład. I teraz wziąć tego pionka. Znowu Stockfish powie, że to jest do przeżycia, no ale jednak pion więcej na czysto, więc z ludzkiego punktu widzenia coś na pograniczu wygranej. Tak należałoby to ocenić. Natomiast w partii poszło od razu hetman C sześć, no i to nie jest takie groźne, bo tutaj czarny bardzo fajnie konsoliduje swoją pozycję, figury dobrze tutaj współpracują, no i znowu pion więcej, także kwestią czasu jest, aż ten pion ruszy. Natomiast też trzeba wskazać, że w tego typu końcówkach, znaczy w końcówkach, no do końcówki jeszcze trochę, ale zaraz ta końcówka będzie, trochę uprzedziłem. W tego typu sytuacjach no trzeba się wykazać finezją, żeby faktycznie to wygrać.
Więc w partii rzeczywiście czarny tutaj uprościł sytuację, no i to mi się podoba. Król F siedem. Proste, a bardzo często o tym zawodnicy zapominają. Jest końcówka, no to król musi się włączyć do akcji. No i cyk, dalsza tutaj aktywizacja. No i ten król leci tutaj po prostu dalej. No, faktem jest, że tam Kompek mówi, że coś tam lepiej, delikatnie można było pograć, ale no bardzo podoba mi się ten plan. Brutalna siła, król tutaj wkracza do akcji i w końcówce faktycznie król staje się figurą ofensywną. Goniec D trzy w partii H sześć, król E dwa, tutaj następuje dalsza aktywizacja, aktywizacja jeszcze gońców, no i ten król idzie dalej. I zobaczcie, jak kolosalna jest to różnica. Król na F dwa, a król na C pięć. To jest naprawdę bardzo proste w teorii, a mega, mega często zawodnicy o tym zapominają. Jest końcówka, król y, powinien wkroczyć do akcji. No i tutaj jeszcze mm, fajny motyw był y, na koniec, taka y, kompletna dominacja, y, bo ten król y, przeszedł aż na pole C trzy. No i tutaj w dosyć uroczy sposób się to zakończyło, bo co jest ważne w końcówkach? Po pierwsze, aktywny król, a po drugie wytworzenie wolnego pionka. No bo tylko wytworzeniem wolnego pionka da się no, dojechać do pola przemiany, dostawić hetmana, no i oczywiście zamatować. No i tutaj na koniec klasyczny przełom. Zobaczcie, ten król aktywny tutaj pięknie załatwił sprawę, więc instruktażowo bardzo fajna partia. Więc na ten moment Cebularz Lublin jest właśnie dogadany z Krzysztofem Iwańczukiem na trzy grupy zajęć w poniedziałki, z Łukaszem Dymkiem też na trzy grupy zajęć we wtorki i też no już finalizuję negocjacje no, z jednym z najmocniejszych trenerów w Polsce, mianowicie z Czesławem Spisakiem, który no, doprowadził klub z Białegostoku aż do Ekstraligi juniorskiej, także mam nadzieję, że ten sam sukces zostanie powtórzony w Cebularzu. No jest to mega wymagający trener, ale z ogromnym doświadczeniem, także no i on będzie prowadził zajęcia w, w środy, czwartki, także lecimy naprawdę ostro. No tak jak widzicie, jest marzec. Klub się przygotowuje, żeby rozpocząć działania od września, te treningowe, więc tak jak widzicie, fajnie się wszystko układa. Rzeczywiście klub wystartował no tam trzy miesiące temu, no i już stworzyliśmy fajną organizację, no i mam nadzieję, że będzie to szło cały czas w tym samym dobrym kierunku.